Siemaneczko, witam w dniu kolejnym vloga. Kierujemy się na mieszkanie. Mamy dziś poniedziałek, po weekendzie, sobota niepracująca, chociaż czasami w te soboty gdzieś tam się pojawiam w pracy. Jedziemy dzisiaj co? No dzisiaj będzie grubo, no. dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt kilo przyjedzie na H D S-ie. Wszystko do wniesienia na górę, na trzecie piętro. Na szczęście jest winda, bo zdarzały i się roboty, gdzie windy niestety nie ma. Yy, I co? Czym byłby dzień rozpoczęty bez wizyty w Castoramie? No, kierujemy się do Castoramy. Oczywiście w Castoramie to jestem codziennie rano i po południu. E, tam już nawet dywan mi rozwijają i kawa, nie? Zawsze, zawsze Panie Krzysztofie, dzień dobry, miło, że pan znowu u nas zagościł. Proszę dla pana kawka. Nie no, no nie, aż tak to nie, poniosło trochę, nie? <laughs> Kurwa. Dobra, jedziemy do Castoramy po parę tam rzeczy, jak zawsze coś tam się znajdzie ciekawego, fajnego. No i będziemy wyczekiwać transportu. No, przy sobocie jeszcze byłem troszkę ogarnąć tutaj na pokładzie. O, widzę, że fajna perspektywa nawet. Ogarnięte, ja to lubię ogólnie porządek w aucie, a ostatnio tak zapuściłem trochę ten temat. Pewnie z dwa tygodnie nic tu nie było robione, więc tutaj pokrywa po prostu kurzu <laughs> na desce i wszędzie te siedzenia całe były zawalone, więc ogarnąłem też auto przy sobocie. Weźmiemy sobie Betokontakt i Cerplast. Mamy to Cerplast, dobra, a Betokontakt będzie gdzieś dalej. Cip, cip, gdzie jesteś? Dobra, mamy to. Do kasy. No, Castorama zaliczona, jedziemy na mieszkanie. Kurczę, dzisiaj zapomniałem portfela, dobrze, że jakieś tam luźne dwadzieścia koła zawsze przy sobie mam, bo człowiek nieraz by się mógł przy kasie zdziwić. Kierowniku, dasz nam ze dwa złote? Nie mam drobnych, kur... Szefunciu, czy wózek to mógł pan odprowadzić? Chcesz, to odprowadzaj. No, a tak serio to ch... nie jestem, ale czasami jak no sytuacja tego wymaga, to gdzieś tam coś rzucę. Ale też lubię szczerość, tak? Jak ktoś mi mówi, że nie wiem, chcę na piwo, a nie na jedzenie. Kiedyś mnie taki wykolegował jeszcze w, po, pod, w Koninie, pod Bartoszem. Yy, o kierowniku, daj, no głodny, nic nie jadłem dwa dni. Mówię, dobra, ch... nie miałem drobnych, dostał dwie dychy gościu ode mnie. No i stałem chwilę jeszcze pod tym Bartoszem z, z kolegą. Patrzę, a gość wychodzi normalnie z czteropakiem i z małpką, nie? I od tego momentu mówię, kur... skończyło się, nie? Teraz to wolę wejść, coś kupić gdzieś tam w Żabce do żarcia, ewentualnie, niż, niż później takie granie. Chyba że ktoś mówi, kierowniku, dawaj na piwo albo na setę, bo na coś nie ma problemu, ale ktoś mi mówi, że chce na jedzenie, a idzie po alkohol, to jest kurwa źle.
Prędzej zajadę pod żabą na browar niż na tacę bez wad. Goryczka prawdy jak żołądkowa, bo gorzka obcina pod sklepem gościa, co nie jadł. Czego ci trzeba na pytanie pijesz? Wolę szczerze, że piję, niż zbieram na szamę. Łapaj tu na farta i lecę dalej. Dobra, auto rozpakowane. Trzeba przeparkować i do roboty. Ja już na miejscu, na górze. Zobaczmy, co tu się dzieje. No, co się dzieje? Nic się nie dzieje. Czekamy na H D S-a, na materiał. W międzyczasie jakieś tu prace porządkowe, coś tam może popodkuwam jeszcze pod tą posadzkę jutrzejszą, która jutro będzie lana. Albo coś tu poskrobiemy tych sufitów, coś tam, no nie wiem, jakieś tu pierdoły można porobić, póki jeszcze po prostu transport nie przyjechał. Następnie będzie trzeba przy użyciu mojego przyjaciela dwukołowego wjechać z tym wszystkim do góry. Właśnie dostałem info, że za piętnaście minut przyjdzie transport. Oh, strach się bać. No, transporcik przyjechał. Zaraz zobaczymy, dokąd ten H D S nam da radę to ustawić. Dobra, Goldbandzik już na miejscu. Teraz będzie gładź szpachlowa, no i na koniec posadzka. No, materiał na miejscu, pan już odjeżdża. Idziemy po wózeczek. No i się zacznie zaraz hardkorowa zabawa. O hej ho, do boju by się szło. Na, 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 na. No na razie wózeczek daje radę. Trzy atmosfery w kółkach. dwieście kilo na strzała. Zobaczymy, jak długo wytrwa. Jedziemy dalej, jedziemy. No, musimy zmniejszyć obciążenie do sześciu worków, czyli sto pięćdziesiąt kilo, czyli to jest maksymalna ładowność wózka, bo już się zaczęły po prostu łożyska. Orzysko! Orzysko jest po prostu już wyjebane i ostrożnie muszę jeździć, żeby starczyło tego wózka do końca, nie? No, nie trzeba na siłkę chodzić. Machine, ah!
Dobra, trzeba trochę odpocząć. Idę do sklepu, bo dzisiaj też poniedziałek, no nieprzygotowany ani żarcia, ani nic. Trzeba zjeść śniadanie, odpocząć, no i co? Materiał nie ucieknie. Oh, pojedzone. Trzeba się brać do roboty. Nie wiem, czy się teraz dopnę w ten pas. Do roboty. No, to mamy pierwsze czterdzieści cztery wory po dwadzieścia pięć kilo, co daje łącznie tysiąc sto kilo. Idę walczyć dalej. Teraz chyba kolejne, kolejne, kolejne wory trzeba już w salonie gdzieś tam umiejscowić, żeby też ten nacisk taki punktowy nie był na ten pokój. No bo tu już to na sto jest jakby yy, na dwóch metrach kwadratowych niespełna, więc no żeby nie, nie przeciążać yy, tych posadzek i tego stropu, jedziemy z kolejnym kursem do salonu. No ogólnie to sobie rozkminiłem przed chwilą, bo tak to jest, jak się nie czyta instrukcji. A na mikrofonie sobie mogę po prostu zacząć i zakończyć wideo. Kurwa, coś się wyłączy. A, czyli działa, <laughs> dobra. No, czyli tu sobie mogę też uruchamiać kamerkę petarda. Dobra, mamy posadzkę siedemdziesiąt worów. Będzie trzeba jeszcze tylko wnieść yy, gładź i tynk. Gładź prawdopodobnie do piwnicy, bo już tak się zastanawiałem, na razie tutaj nie będzie miejsca, nie chciałbym się tu zawalać. Więc yy, gładź na razie wrzucimy do piwnicy, która została też opróżniona ostatnio. I co, chwilę trzeba odsapnąć, napić się coli, może jakiś energy, coś takiego, zobaczymy i jedziemy z tym koksem. Jeszcze korzystając z okazji, kto jest od początku, ten wie, o co chodzi. Chciałem zareklamować yy, napój energetyczny baukris Power, dostępny w, tylko w sieci sklepów Ropucha. Zobaczymy. Mamy dzisiaj tutaj w niebieskiej puszce nowa receptura, yy, smak jagodowy. Zobaczymy.
Baukris Power, polecam. O, jedziemy na dół, ostatnie trzy worki tynku. No i trzeba będzie się udać do piwnicy yy, na dwa wózeczki. Jeden sobie na dole ustawię, drugi będę dojeżdżać od palety do schodów. No i trzeba przerzucić piętnaście wiader gładzi, yy, wsadzimy do piwnicy. Idziemy działać. Dobra, mamy tynki na górze. dwa tysiące sto dwadzieścia pięć kilogramów. Yy, została tylko gładź, która musi wjechać sobie do piwnicy na razie. Tam czeka na nas na dole. Tu, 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 tu. I co? Lędźwia już ledwo, ledwo. Idziemy na dół. Pleców kur... czuję. Dobra, jeszcze trzeba wjechać z tą gładzią do piwnicy. I będzie chyba fajrant. Ostatnia prosta. Idziemy na dół. Ojejka. Dobra. Jeszcze pakujemy to tylko do piwnicy. Ciemno jak w dupie. Ja p... Prawie trzy tony. Dobra, koniec tego.
Kurwa, co to, ogórki kradną? Teraz robimy akcję. Zawiozę wózeczki do, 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 do mieszkania. Podjedziemy busikiem. Wpakuję sobie te palety, które trzeba odwieźć jeszcze do Castoramy, bo kaucja będzie zwrotna. I chyba będziemy jechać do chaty, bo plecy... Mm. No i co, podsumowując, jakby ktoś był ciekawy, jaki jest koszt wniesienia takiego materiału u mnie. No to co, no, kilogram złotówkę, czyli dzisiaj prosty rachunek, dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt kilo razy jeden złoty równa się dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych. Dużo, mało, nie wiem. Dla jednego dużo, dla drugiego mało. No, klient się pyta, panie Krzysztofie, czemu tak drogo? Mówię, niech pan se weźmie tu jeden worek, zobaczy. Podniósł, odłożył. Mówi, dobra, panie Krzysztofie, zgadzam się. A fantazja jak poniosła. Dobra, idę do tego busa, nara. No, idziemy zapakować palety i do domu. No, trochę musiałem ogarnąć na pacę. Pakujemy tylko teraz te palety. Czy my się zmieścimy? Dwa, trzy, cztery. I co? Dziś już tylko Castorama, zwrot palet. Pleców nie czuję. Jeżeli chcesz dalej spędzać ze mną czas w pracy, <laughs> zapraszam do subskrypcji. Siema. I jebać tą robotę.